E, witam, witam. E, mamy coś takiego. Mamy małą awarię kombajnu. Muszę podepnę mikrofon, bo słaba bateria. E, zdjęta osłona. Ogólnie co? Strzelił pas. To jest pas e, napędu podajnika. E, z Gatesa akurat. A jest to pas od John Deere'a akurat tu pasuje. Także jest troszkę zabawy. E, łańcuch podajnika musieliśmy zdjąć. E, musimy ściągnąć dalej tak o. Jedna osłona, już jestem w trakcie, z jednej strony kręcona. Koło pasowe trzeba też zdjąć. Sześć śrub, dwie dźwignie do załączania mocarni do zdjęcia. To jest to wszystko do pościągania. I musimy ten pas wytargać aż z tego dużego koła z przodu. Czyli mam do zdjęcia poczwórny główny, pojedynczy do wytrząsacza napędu do kosza sitowego. No i ogólnie resztę. No co, ja jestem tutaj w trakcie kręcenia. Nie wiem, czy to będzie widać. No jeszcze to jest wyżej. Nie, to źle. O! Muszę teraz to zdjąć. Eee, I to tak nieraz bywa, że trzeba. Szukam teraz, dopiero miałem klucz, trzynastkę. O. I trzeba ściągnąć teraz tą osłonę pasa. Wiadomo, nie jest to na wierzchu, ale nie ma z tym jakichś tam problemów. Żeby to zdjąć, to wszystko fajnie idzie. Hmm. Śrubka do skrzynki. Żeby teraz to w miarę zdjąć, muszę wziąć szczypce do zigerów i tutaj pościągać. Co mianowicie się stało? W chwili, gdy pas się rozleciał, nie pokazałem, o co chodzi z pasem. O! Tyle zostało z pasa. Połówkę odciąłem na polu. Połówkę odciąłem na polu tylko po to, żeby... No nakosiłem naczepę. No prawie dwa siedemdziesiąt skosiliśmy jeszcze na jednym pasku, ale mówię, to już była prędkość mniejsza, żeby to wytrzymało i tak się już naciągnął. Yy, I już nie było jak mocniej tego dusić. Także ja idę po szczypce zigerów, za chwilę się widzimy. No i mamy pasek zdjęty.
No i jeszcze półtora zestawu nakosił na takim, na jednej sztuce, ale mówią się rozciągać, bo ma płótna porwane górne. Tu nawet brakuje gdzieniegdzie. Tak jeszcze dosyć pochodził. Eee. I zakładamy nowy, czyli tak o, mamy to wszystko rozebrane. Eee, pasy pozdejmowane. Mm, tu zdjęte, tu zdjęte, tu się przekłada go. No i musimy go teraz założyć na swoje miejsce, wyregulować. Wyregulować i, i składamy dalej. Tu koło mucarni trzeba było zdjąć, ale to jest chwila, moment. Sześć śrub koltem, minuta roboty i bez problemu te koło schodzi z tego miejsca. Ono stąd wyskakuje wtedy. O, i yy, mamy dostęp do pasa od wialni, od wialni, od wszystkiego, od sit i tak dalej. I wtedy z tyłu mamy pas yy, właściwy, ten co wymieniamy do napędu podajnika. Także co, ja się biorę dalej. Bierzemy się dalej za składanie. Mamy nowy pas. Mamy nowy pas. Gate. On pasuje, to jest numer yy, brany był pod John Deere, o ile pamiętam, bo do Solaverda miejscu nie było. Yy, po wytycznych długościowych numer katalogowy z Laverdy zamieniony. Yy, także jest to ten sam, ten sam pasek. No. Pogoda się robi, wczoraj lało cały dzień, zobaczymy, yy, co to będzie dalej. Jelcz już też czeka. Będziemy targać też nim kukurydzę dalej. Kurczę, zobaczymy, czy dzisiaj będzie pogoda, czy nie, czy coś się uda zrobić. Także co, ja działam dalej. Do usłyszenia. I jesteśmy dalej. Tak jak pokazałem, już jest pas wymieniony, stary już wyrzucony. E, mamy już tutaj pas założony nowy na podajnik. W tej chwili skręcam koło skręcone, cięgna do podłączenia, e, osłonę, czyli e, łoże pasa muszę ustawić, skręcić na gotowo. Także w tej chwili, żeby to zrobić, ja sobie pójdę z drugiej strony. Ja muszę się tutaj wgramolić. No, mało dostępu. Był dobry dostęp, gdyby było koło yy, założone. Ściągnięte znaczy. Yy, weź mi tą drugą, tę łoże do góry podnieś. Całe, te dolne, o to, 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 to. Ja muszę tu wepchać śrubę. Trzymaj cały czas. Tak o, staraj się i nie ruszać, żeby mi śruba nie wypadła, bo muszę jakąś nakrętkę złapać.
Dobra, jest przyłapany. Na razie możesz puścić. No i łoże mamy przyłapane. I muszę teraz gdzieś sobie klucz ustawić w linii. Ok. I tu jest wszystko ok. Druga śruba to samo. Dobra. I teraz biorę dwie siedemnastki. Idę z drugiej strony i muszę górną śrubę dokręcić. Dobra. I teraz tą blachę. Ja ją trochę skręcę. Jak ją skręcę, to będziesz musiał mi później podnieść do góry, nie? Ale to jeszcze czas jest. Ale muszę pierw trochę śrubę skręcić do tej pozycji wymaganej. No i gra. Teraz trzeba kołem pokręcić, czy nie trze nigdzie, tym dużym kołem, za szprychę. Tak. Czy nie trze gdzieś w blachę.
Ciężko.
Zaraz podejdę, zobaczymy.
Jedną ręką to...
Wiem, o co chodzi. Ja już patrzę. Ale myślę, że powinno być dobrze, bo tu jest szczelina. No a tam też jest szczelina. O. Jest dobrze. Tu się trzyma, to jest wszystko sztywne. Tu się trzyma, paski założone. Ten dolny kątownik dokręcony. No niestety pasek szczelił, straciliśmy czujnik obrotów mocarni. Został on obcięty, uszkodzony. I trzeba będzie zamówić go. Eee, I co jeszcze? Aha, dźwignia ma być tu. O. Jest wszystko na razie gitara. Teraz tak o, co zostało do skończenia? Do skończenia zostało... To chyba wszystko już będzie. Aha, cięgna. To jest najważniejsze.
Aha. A co to się dzieje? A, trzeba mocniej, więcej siły. O, będzie szło jedno cięgno, zabezpieczenie i drugie cięgno. Pierwsza zabezpieczyć pierwszą dźwignię. I tu idzie podkładeczka. Podkładka, nie chciałem mówić podkładeczka, bo takie nawyki nieraz się wytwarzają. Podkładeczka. Kurde. Te szczypce są już wytarte. Już słabo trzymają. Trzeba będzie wziąć gdzieś tam są. O, o. Chyba nie zabezpieczę. O, palcami. Co tam? Szczypce. Szczypce są dla słabych. O. I druga dźwignia przychodzi tu. Tylko nie mamy zabezpieczenia. Wyż-, pękło na pół przy ściąganiu. Także sobie już jutro, jutro już mamy dzień normalny. Jutro sobie wezmę zigerka do założenia, zigera i, i będzie cacy. Zostało, jeszcze zostało tutaj założyć tą osłonę. A, to za daleko. O. Co to? Co ona nie wchodzi? O. O. Dobra, trzeba tu trzynastkę. Tutaj. Już trzynastkę i tylko zabezpieczyć. Takie szybkie zamknięcia. Raz, dwa. Trzeciego nie mam. Raz, dwa, trzy. I z powrotem.
Ach. I jeszcze została tylko założenia osłona za kołem, ale tego nie będę teraz zakładał, bo nie mam tego Zigera jednego i z tym się troszkę musimy wstrzymać. Będzie zabezpieczenie, założy się zabezpieczenie. E, sprawdzimy pierw te wszystkie działanie, jak to wszystko działa. Może coś poprawić napięcie pasa, przeregulować. No i wtedy będzie próba. Tak jeszcze zobaczę, czy nic nie zostało. Nakrętki, śruby wszystkie poszły, czyli wszystko jest poskręcane. E, tu mamy skręcone, linka skręcona, tylko zostanie z Seigera zabezpieczenie. Koło skręcone, pas założony, łoże założone, dolny kątownik dokręcony, tak myślę. Chociaż jest tego trochę szczelina. A sprawdzę dla pewności, żeby nie było. Siedemnastka z grzechotką, tu jest. Ach. Do oporu muszę dać. Jeszcze popuszczę. Chyba do oporu doszło, nie? O, przykleiłem się do rurki. O, mikrofon odkleił się. Ale jest przy rurce. No i dobra. Dokręcone. No i powinno być dobrze. I to by było chyba na tyle. Myślałem, że pogoda coś dzisiaj się dziabnie, a to cały czas deszcz kropi. No. Może ktoś chętny? Naczepa dwukomorowa, podwózek rolniczo-ciężarowa. Ona wszystko, cały dół, tak widać, ma. Środka nie malowaliśmy. Eee, całe podwozie, wszystko jest wypiaskowane, wymalowane, cała nowa elektryka, pneumatyka, hydraulika. Do jazdy. Tak akurat po zboże, jak ktoś ma na boki wywracać na dwukomorówkę, dlatego jest na jakieś, e, jak to powiedzieć, e, kosze, e, gdzieś na elewatorach, na małych punktach. Bardzo fajnie się sprawuje, no bo troszkę mamy zmianę planu, potrzebujemy na tył wywrot, e, żeby też, e, tak jak widać, kamień stoi, za nami ziemia, hałda stoi, żeby można było ziemię wozić i wszystko na tył wywracać w ciasnych e, zakrętach, e, po prostu żeby była krótsza i na tył wywrot.
Co dalej? Ślązak dalej na sprzedaż stoi. Yy, o co jeszcze chodzi? No cały czas chodzi, cały czas pracuje, tylko co miał wczoraj pracować, dopadało. Dalej mamy przestój z sianiem. Mamy do posiania, myśmy tylko dwa kawałeczki zasiali, resztę po kukurydzy talerzówką zostało przejechane. Zostało tylko bezorkowiec i zasiać. To znowu by dwa kawałki były zrobione. A tak poza tym czekamy na pogodę z kukurydzą, żeby resztę ogarnąć. W dalszym... Aha, jeśli chodzi o układ wydechowy, dawajcie kogoś jakiegoś, coś słabo piszecie, kto by nam dorobił taki układ. Nawet tam nie chodzi o to, żeby to był tak jak teraz puszka, może być ta rura taka na przykład setka średnicowo, cały układ puszczony z blachą osłaniającą, z napisem, czy z siatką jakąś, yy, tak żeby tu jakoś to ogarnąć. Yy, chodzi o to, żeby ten był też dźwięk, to będzie taki typowy wydech na wyjazdy, czyli Wilkowice yy, i tym podobne. I on będzie tylko zakładany na takie właśnie imprezy. Także i ten Ślązak jest dalej na sprzedaż. No zdecydowaliśmy w tej chwili, że będzie sprzedawany ten Ślązak. Z klimatyzacją sobie Ślązaka zostawiamy. Yy, czyli tamten dwójeczka zostaje. Yy, dla mnie to w sumie bez różnicy. Brat chce, żeby ten już został. Yy, dla mnie to jest bez różnicy, który ma zostać. Yy, bo dwoma jeżdżę, dwoma mi pasuje jeździć. Yy, nieważne, że tamten ma hydraulikę nieprzerobioną, dla mnie to kwestia po prostu wprawy jest ok. Także w razie czego jest na sprzedaż tylko jedyneczka tak zwana, bez tańsza opcja. O, i cała w oryginale, oprócz koloru, także on jest cały w oryginale, jak z fabryki wyszedł. A tego właśnie będziemy przerabiać i szukamy takiego wydechu właśnie, żeby rura tu ładnie się z tyłu chowała do góry i w bok z osłoną jakąś taką siatkową, nawet z napisem Ślązak by to odpowiadało. Z halogenami coś napisaliśmy do, napisałem do jednej firmy, czekam na odpowiedź. Hmm, może coś się uda, jak się nie uda, to będziemy po prostu samemu. Tam miałem taką, yy, napisałem do nich, jeśli chodzi, to było też w ramach troszkę, wiadomo, yy, i rozliczenia, i reklamy, w jakichś może kosztach zrobić, żeby też zareklamować. Wtedy będziemy, może to jakoś fajny się mi dobrał. Jak nie, to będziemy sami coś ogarniać yy, ze światłami. Coś, jakieś tam plany pomału już ruszyły, ale co?
Yy, taką przymiarkę na wz-, na wzór jedną wzięliśmy. Jest u góry założona od przodu stając, to bliżej filtra, prawa strona stojąc od przodu. Yy, zobaczymy to w nocy, coś dogramy, jak ono daje, czy to zda egzamin. To jest tylko tymczasowo założone. Wymiarowo to jest na wzór, tak jak było oryginalny. Staraliśmy się patrzeć pod wymiarami, pod oryginał lampę. W opisie nie ma, czy dalekosiężny, czy rozpraszający, dlatego czekamy na noc. Włączymy i zobaczymy, jak ono daje. Czy daje daleko. Jest w tej chwili założone jako dalekosiężny w oryginalne miejsce, ale po, mówię, to wszystko <laughs> będzie widać dopiero jak się w nocy, no po siedemnastej już jest noc, zapali się i się coś dogra. Można by wtedy pokazać. Też Ślązak, tam jest na filmie troszkę, tam będzie Ślązak, zależy jakiej kolejności pójdzie, tam było coś talerzowane, coś starałem się nagrać z talerzowania, ale to samemu talerzować, samemu kręcić, no to jest takie kurcze, no szelek nie wziąłem. <laughs> O to chodzi. E, ani na głowę tego statywu. Ale zobaczymy. Nie wiem, czy widzicie e, konstrukcyjne zmiany fabryczne, z czym się różni jeden Ślązak od drugim, samym filtrem powietrza, wysokością. Tam jest niżej, tu jest wyżej. Niby to samo, ale szczegół danego ciągnika. <coughs> Także co? Bateria? Dobra, bo nam się kończy bateria, bo zostawiłem kamerkę włączoną i no niestety <laughs> na nienagrywaniu się nie było jak nagrać, po prostu musi być druga osoba. E, także co, my jeszcze dogramy coś, co tu się da z tymi lampami, a dalej będziemy działać. Przyjdzie koszenie kukurydzy, mam nadzieję, że uda nam się, jutro ma przyjść szelka mocowania i tak dalej. Zobaczymy, coś dogramy z koszenia. Może będzie brat, wyślemy brata z kamerką, niech pobiega po polu. I coś może nam się akurat uda takiego fajnego dograć. Ale mówię, jak coś, to za wydech piszcie. Czekamy na komentarze. Pozdrawiamy i do usłyszenia. E, no, pada deszczyk. Pada deszczyk, pada deszczyk. Ciemno się zrobiło, jak widać. Mm, idziemy sprawdzić, jak wstępnie halogen e, działa. Kurde, ciemno wszędzie. Haci, uważaj. Talerzowa. Mm. Zaraz podejdę z przodu. Zaraz sobie włączymy e, Oj, le prawie leżałem. No, daje mocno. Ale,
Ty, powiem ci, punktowo chyba daje.
ale jak to działa? No, dalekosiężnie.
Czyli te drugie trzeba brać.
Jest dalekosiężnie.
Z ryflowaną tą szybką.
Mm.
Ale nawet dość fajnie działa, nie?
Deszcz pada.
A zobacz, ciekawe, wejdź do kabiny i sprawdź, jak to wtedy.
Ciężko jest cokolwiek sprawdzić, bo jak jest taka pogoda e, ciapkowata, no to niestety e, wejdę sobie obok stanę.
Tylko by trzeba było ją ust ustawić, bo ona jest chyba w boku.
No to jest tylko jeden halogen, wiadomo, gdyby były dwa, to by było całkiem, całkiem inne. Można byłoby go obniżyć, wtedy by było inaczej, chociaż nie do końca, bo maskę by oświetlo za bardzo.
Ale lewo by trzeba było go chyba.
Troszkę w lewo i drugi tak samo na wprost, troszkę w prawo. I wtedy do tego dwa krótkiego zasięgu.
No, nawet, nawet chyba daje.
No, także za...
Chyba nie.
drugi trzeba podłączyć, bo to nie jest para.
No.
I wtedy cokolwiek zobaczyć, nie? Mhm. Także zobaczymy. Wiecie, jak coś, to dawajcie znać, co polecacie jeszcze. Co dobrze bardzo świeci. No mówię, to jest dalekosiężny. Na płocie widać. Razi konkretnie, nie idzie na to popatrzeć. No zobaczymy, ale jest pogoda taka jeszcze niesprzyjająca, bo niestety, ale jest deszcz pada. Tak samo wiecie, jak jedziecie samochodem w deszcz, też to jest takie nie do końca, no nie jest widoczność taka, jak powinna być, nie? Jakby nie padał deszcz, by trzeba było mierzyć, wtedy to jest troszkę inaczej pokażę. O, latają. Dobra, nie ma co. Także kończymy i do następnego. Oj, nastała ciemność.
Ale powiem ci, że